Hej, cześć, siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Nilset, a w dzisiejszym filmiku przedstawię wam najmniejszych ludzi na świecie. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. Subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na Instagrama, Facebooka, Snapchata. Oczywiście macie wszystko w opisie, także już nie przedłużam i miłego oglądania. Manpreet wygląda jak roczne dziecko, a jego zachowania również są zbliżone do rozwoju psychicznego maluchów właśnie w tym wieku. Trudno jest uwierzyć w to, że mężczyzna ma dwadzieścia trzy lata. Lekarze z indyjskich miejscowości, gdzie mieszka Manpreet, nie wiedzą, co mu dolega. Zagraniczni naukowcy sugerują natomiast, że mężczyzna ma bardzo rzadką chorobę genetyczną, a ma on zaledwie pięćdziesiąt dziewięć centymetrów wysokości. Nick Smith. Jego ojciec ma ponad dwa metry wysokości, a jego bracia około stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów, a matka sto siedemdziesiąt dwa. On sam mierzy zaledwie osiemdziesiąt osiem centymetrów. Nick ma już dwadzieścia osiem lat i jego ojciec codziennie martwi się tym, że może umrzeć w każdej chwili. Osoby w jego stanie nie dożywają starości. Wiele umiera przed dwudziestym rokiem życia. Stace Herald była najmniejszą mamą na świecie. Tak była, ponieważ zmarła w wieku czterdziestu czterech lat. Nazywana przez, nazywana przez media najmniejszą mamą świata. Ze względu na chorobę genetyczną mierzyła zaledwie siedemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu. Pomimo tej niezwykle poważnej chorobie udało jej się założyć rodzinę i prowadzić możliwie szczęśliwe życie. Umierając w wieku czterdziestu czterech lat, osierociła trójkę dzieci: jedenastoletnią dziewczynkę, dziesięcioletnią córkę, jedenastoletnią, a także ośmioletniego syna. Potomstwem zaopiekuje się teraz jej mąż Will.
Także w dzisiejszym filmiku też by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Wpadajcie na Instagrama, Facebooka, Snapchata, piszcie propozycje do następnych materiałów. Subskrybujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, do zobaczenia do kolejnych materiałów. Cześć, na razie.